Heja. A tak rośnie łubin w nowym sezonie. No jak widać, elegancko. Tutaj ta łodyga stara, a to uschła. Nawet można ją usunąć. Łamało się kawałek. Nic po niej. A tu elegancko. Rozkrzaczony, duże liście. Ciekawe, ciekawe. Kiedyś już tu za niedługo będzie widać jakieś kwiaty, że wyrosły. Łubin fajnie. A ciekawe, ciekawe jak tutaj, gdzie rozsypywaliśmy te nasionka. Czy coś tu wyszło? Wyszło! Jest jeden, o. Tu już jeden, o, tutaj drugi. Fajnie, jest i trzeci schowany. Taki malutki. Ale fajnie. No to są przynajmniej trzy. No i ten jeden duży. Zobaczymy, jak sobie będą rosły. Heja.